Od dwudziestu dwóch lat pracuję na Ukrainie. Zawsze nie było łatwo, ale teraz jest naprawdę ciężko. Chciałbym podzielić się kilkoma sytuacjami, które miały miejsce w ostatnim czasie. Jakieś dwa miesiące temu do, nasz, do, do drzwi naszego klasztoru w Gniewaniu, koło Winnicy, tam gdzie właśnie teraz jestem no, proboszczem, zapukał żołnierz. Miał bardzo smutną twarz. Powiedział, że chce zamówić mszę świętą. Zaprosiłem go do biura parafialnego i gdy usiedliśmy, on nagle zaczął płakać. I potem mówi: ojcze, e, przepraszam, ja nigdy nie płaczę, ale teraz jakoś, gdy tu wszedłem, to już nie mogłem wytrzymać. Potem pewien czas rozmawialiśmy. Mówił, jak wiele okrucieństw i cierpienia widział i jak czasem jest bardzo ciężko. I mówi, <clears throat> że teraz przyjechał do domu, bo ma kilka dni wolnego, dali im po zdobyciu Chersonia, <clears throat> ale dzisiaj już wraca wieczorem na front. Na koniec pomodliłem się nad nim, pobłogosławiłem mu i gdy wychodził, uśmiechnął się i powiedział: dziękuję, ojcze, teraz jest mi o wiele lżej. Teraz mogę jechać tam i dalej walczyć o wolność. <clears throat> Wiele bólu i krwi, zrujnowane miasta i wioski, oto co robią Rosjanie Ukraińcom. Strach o swoich bliskich, strach przed kolejnymi bombardowaniami, regularne wyłączanie prądu, a co za tym idzie brak wody, brak ogrzewania. To wszystko nas wykańcza psychicznie. Gdy chodziłem po kolędzie, spotykałem wiele zapłakanych matek, których synowie są na froncie. Pokazywały mi ich fotografie. Często to młodzi chłopcy, którzy narażają swoje życie, aby bronić ojczyzny. Niedawno jeden taki młody z parafii sąsiedniej miał siedemnaście lat i poszedł jako ochotnik, lektor, był w grupie modlitewnej, grał na gitarze i właśnie zginął na froncie.
Dwa tygodnie temu nasz wikariusz pojechał z młodzieżą na kilka dni rekolekcji <clears throat> i zaraz w pierwszym dniu jedna z dziewczyn dostała telefon i, i, i właśnie rozmawiała i nagle ten telefon jej wyleciał z rąk. Ona zbladła, osunęła się na ziemię, zaczęła płakać histerycznie. Okazało się, że to był telefon z, z informacją, że jej ojciec zginął pod Bachmutem. Ileż bólu i cierpienia niesie ta wojna. Gniewań, gdzie jestem, nie jest dużym miasteczkiem. Tam jest około dziesięć tysięcy mieszkańców. Ale nie ma tygodnia, że gdy, gdybyś, gdy nie odprowadzamy na cmentarz jakiegoś żołnierza. Bracia i siostry, wiadomo, że Ukraina potrzebuje dziś broni, potrzebuje też pomocy materialnej, potrzebne jest paliwo do generatorów, żarówki, L E D, ciepła odzież i śpiwory dla, e, dla żołnierzy na froncie. U nas w parafii grupa kobiet z Legionu Maryi zbierają świeczki stare i wosk i robią z nich tak zwane świeczki okopowe, które nie tyle, że dają światło, ale grzeją. Można nawet przy tej świeczce wysuszyć no, no, ubranie i takie świeczki są bardzo potrzebne na froncie. <clears throat> Ale bez wątpienia na Ukrainie bardzo, ludzie bardzo potrzebują obecności kapłana, który zaniesie im nadzieję, zaniesie im Boga, który podniesie na duchu, pokrzepi, który pocieszy. I my, misjonarze Oblaci Maryi Niepokalanej, właśnie tak, właśnie to robimy. Jest nas na Ukrainie dwudziestu sześciu, jesteśmy w dziewięciu placówkach. <clears throat> W marcu, gdy Rosjanie wycofali się z Irpinia, pewien misjonarz, który tam pozostał cały czas, <clears throat> przechodził ulicą i zauważył ludzi, którzy pod blokiem coś tam w garnku gotowali na ogniu. Podszedł do nich, żeby z nimi porozmawiać i ci ludzie mówią: dziękujemy, że ojciec nie wyjechał, że ojciec z nami został. Ta obecność jest dla nas bardzo ważna.
Ludzie potrzebują Boga zawsze, a szczególnie teraz w czasie wojny. W wyzwolonym w październiku od okupantów w Wowczańsku w obwodzie charkowskim na ścianie sali tortur znaleziono ikony Matki Bożej i Jezusa wydrapane przez więzionych tam Ukraińców. Nad ikonami wyryte były daty przeżytych dni, słowa z Ojcze Nasz i inne modlitwy. Trudno sobie wyobrazić, jakie okropności spotkały tych ludzi. Ale w ich cierpieniu Bóg był ich otuchą i pocieszeniem. Niedawno spotykałem się z wolontariuszami i jedna z osób powiedziała ciekawe zdanie. Powiedziała, podczas wojny wierzyć to znaczy przeżyć. Tak. Ten, kto wierzy, kto wierzy w Boga, ma nadzieję. Nadzieję nie na ludzkie siły i zdolności, ale nadzieję na moc Bożą. Dlatego wierzyć w Boga oznacza być zdolnym do przeżycia. Do przeżycia w tych strasznych okolicznościach wojny. Dlatego my, chrześcijanie, mamy szczególne zadanie. Dzielić się darem wiary i nadziei, który otrzymaliśmy od Boga. Ale abyśmy mogli tam być i nieść nadzieję, potrzebujemy też wsparcia materialnego. Dlatego po mszy świętej przy wyjściu z kościoła będzie można złożyć ofiarę na naszą działalność misyjną i na pomoc tamtejszym potrzebującym. Za wszelkie złożone ofiary bardzo serdecznie dziękuję. Polacy w ogóle od pierwszych dni wojny najbardziej pomagali Ukraińcom. <clears throat> I nie zważając na problemy czy napięcia, które wcześniej były między Polską a Ukrainą, to właśnie Polska rzuciła się jako pierwsza do pomocy i pomagała najlepiej, jak umiała. A naprawdę umiała. Niektórzy z naszych parafian, którzy na początku uciekli do Polski, a potem jeszcze dalej pojechali tam do Niemiec czy do Czech, to po kilkunastu dniach wracali z powrotem do Polski, bo tu byli najlepiej przyjęci, lepiej niż w Niemczech.
Dziękuję wam za to, bracia i siostry. Dziękuję też za te dary, które zbieraliście i wysyłaliście na Ukrainę. Ja będąc tam i patrząc, jak, jak pięknie pomagacie, byłem z was dumny. I byłem dumny, że jestem Polakiem. Na zakończenie chciałbym jeszcze wrócić do myśli, że ten, kto wierzy w Boga, ma siłę, aby przeżyć. <clears throat> Właśnie o tym <clears throat> mówi <clears throat> dzisiaj w Ewangelii pierwsze błogosławieństwo. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Co to znaczy, że my mamy być ubogimi w duchu? To znaczy nie wierzyć w swoją siłę, tylko przyjąć siłę Ducha Świętego. Jesteś ubogi w duchu, to znaczy w twoim duchu. Nasz duch ludzki jest słaby. Nasz duch ludzki się załamuje. Nasz duch ludzki się zniechęca, wycofuje. Dlatego mamy przyjąć Ducha Świętego. Ducha, który jest mocny. Ducha, który jest odważny, szalony, niepokonany. Drodzy bracia i siostry, wiem, że wy też na pewno macie swoje problemy, swoje walki, swoje trudności. I czasem może być jakieś załamanie, zniechęcenie, zmęczenie, strach. Dlatego niech stąpi na nas Duch Pana, abyśmy to wszystko mogli w sobie przezwyciężyć i w imię Pana walczyć o dobro w sobie, w naszych rodzinach i w naszym otoczeniu. Amen.